Jeżeli chodzi o nasze najbliższe spotkanie, gramy w czwartek z drużyną Olimpii Grudziądz. Nieoczekiwanie wczoraj nastąpiło tam do zmiany trenera, ale na nas to nie będzie miało żadnego wpływu. My koncentrujemy się tylko i wyłącznie na własnej drużynie. Szkoda, że nie udało nam się przynajmniej zdobyć punktu, grając w niedzielę z drużyną z Podbeskidzia, bo myślę, że zaprezentowaliśmy się z bardzo dobrej strony. Paradoksalnie przegraliśmy to spotkanie, ale idzie to wszystko w dobrym kierunku i ze spokojem, z koncentracją podchodzimy do spotkania czwartkowego, gramy u siebie i mam nadzieję, że zdobędziemy komplet punktów.
Pytanie od pana Pawła Zajączkowskiego. Dzień dobry, panie trenerze. Przed panem piąte spotkanie w roli szkoleniowca Stomilu Olsztyn. Jakie elementy gry według pana zostały do tej pory poprawione w drużynie?
Tak, 5 spotkań za nami. Myślę, że wiele elementów zostało już poprawionych, tak, patrząc z mojej perspektywy. Przede wszystkim jeżeli chodzi o organizację gry w defensywie, w ofensywie, tak, przede wszystkim zmiana systemu gry, do którego zawodnicy się szybko przystosowali. Wygląda to coraz lepiej i to było potwierdzone już na tym spotkaniu, tak jak powiedziałem wcześniej, z Podbeskidziem, gdzie zespół przeciwnika, lidera nie miał zbyt dużego pomysłu na to, żeby gdzieś tam zrobić jakąś przewagę. Natomiast ten mecz też również pokazał, że musimy cały czas pracować nad skutecznością, bo w sytuacji stwarzamy coraz więcej i musimy skoncentrować się przede wszystkim na finalizacji i jeżeli to nastąpi, to przełożyć to na zdobycz punktową.
Tak jak już trener wspomniał, no mecz z Podbeskidziem jest za nami. Wiadomo, mamy gdzieś z tyłu głowy jakiś niedosyt po tym spotkaniu, no bo szczerze powiem, jestem w szoku po takim meczu, ponieważ drużyna Podbeskidzia oddała jeden celny strzał, a wygrywa 2-0. Wiadomo, wynik idzie w świat, lecz uważam, że gra nasza nie była taka zła, wręcz w pierwszej połowie wydaje mi się, że nawet byliśmy zespołem lepszym. No taka jest piłka, niestety, czasem tak bywa i teraz patrzymy na to, co jest przed nami. Mamy teraz spotkanie u siebie z Olimpią Grudziądz i musimy podejść przede wszystkim skoncentrowani do tego spotkania, z chłodną głową i myślę, że jesteśmy tutaj u siebie w stanie zdobyć 3 punkty i tak na to patrzymy.